Cześć Wam! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak maluję swoje paznokcie z wzorkiem z czaszką. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Zapraszam. Nigdy nie nagrywałam dla Was filmików, w których maluję paznokcie, więc będzie to mój pierwszy filmik. Pokażę Wam dzisiaj wzorek, który namaluję na moich paznokciach. Potrzebne będą Wam lakiery czarny, czerwony, biały. Będzie potrzebny Wam także pędzelek do rysowania i paseczki na paznokcie. Przydają Wam się oczywiście patyczki higieniczne, bo czasami wyjeżdża się lakierem poza paznokieć, można wtedy to ładnie zetrzeć oraz zmywać do paznokci. Zacznijmy od tego, że będzie nam potrzebny pierwszy czerwony lakier, więc zaczniemy od pomalowania na czerwono kciuka. I u mnie będzie też serdeczny palec. Może środkowy. Dwa pozostałe paznokcie malujemy na czarny kolor. Paznokcie muszą bardzo dobrze wyschnąć, aby móc iść dalej. Teraz, kiedy paznokcie już wyschły, potrzebujemy tych paseczków. Odklejamy jeden. Przyklejamy. Potem drugi troszkę wyżej.
Z tej strony paznokci mamy gotowe, więc w sumie mogę już na nich malować czaszki. Potrzebuję do tego biały lakier i pędzelek. Jak najprościej namalować czaszkę. Rysujecie kółeczko, kostki. Praktycznie prawie czaszka jest gotowa. Potrzeba mi drugiego pędzelka i czarnego koloru. I mamy czaszkę. Takie czaszki będę malowała także na reszcie paznokci.
Rewind, light years away from the town. Lost sight again of the crown.
Turned humble into a clown. Rewind if I'm beginning to drown.
Jesteśmy już po pomalowaniu paznokci. Mam nadzieję, że moje wzorki Wam się podobają i że zostawicie mi uniesione łapki w górze, jeżeli chcecie, aby takie filmy pojawiały się częściej. Liczę także na Wasze komentarze, będzie mi bardzo miło, jeżeli ujrzę jakieś. Oraz zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco z moimi filmami. Do zobaczenia, na razie.